Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić, usunąć lub dodać skróty na ekranie blokady w Samsung Galaxy S25. Dobrze, więc najpierw otwórz ustawienia, a tutaj przewiń trochę w dół, to jest i znajdź sekcję tapet i stylów. Naciśnij na ekran blokady. Jak można zauważyć, mamy tutaj dwa skróty. Więc wybierz ten, który chcesz i ustaw go na brak aplikacji. Jeśli chcesz go wyłączyć, lub wybierz aplikację, dla której chcesz mieć skrót. Na przykład chcę mój dysk Google, więc po prostu naciskam ikonę Google. To samo dotyczy drugiego skrótu. I nie chcę, żeby jakikolwiek skrót był po prawej stronie, więc po prostu go wyłączam. A kiedy skończysz, po prostu naciśnij przycisk gotowe. A jeśli wyłączymy telefon, jak widać, mamy tutaj dysk Google. Jeśli podobał Ci się ten film i uważasz, że był pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.